Kiedy mówi się o Trójkącie Bermudzkim, od razu przychodzą na myśl fascynujące historie o tajemnicach i zniknięciach, które niczym życie rozgrywają się na granicy rzeczywistości i fantazji. Czy wiedzieliście, że pierwsze tajemnicze przypadki zostały odnotowane wiele wieków temu? Jednym z najsłynniejszych incydentów było zaginięcie eskadry Lot dziewiętnaście. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pięć samolotów wykonujących rutynowe zadanie szkoleniowe po prostu zniknęło bez śladu razem ze swoimi pilotami. Próby ich odnalezienia zakończyły się fiaskiem, dolewając oliwy do ognia już narastającego fenomenu. Ale to tylko jedna z wielu podobnych tajemnic. Niczym legendarne Złote Miasta, statki bez załóg i samoloty nagle zawieszone w powietrzu znikały w przestrzennej bezczasowości trójkąta. Psychologowie, historycy i entuzjaści wciąż łamią sobie głowy, co tak naprawdę stało się z tymi nieszczęśnikami. Jednak im głębiej zagłębiamy się w tę przeszłość, tym bogatsze stają się legendy, a coraz więcej pytań pozostaje bez odpowiedzi. Ale w próbie choćby częściowego wyjaśnienia tego zjawiska pojawiło się wiele teorii. I właśnie teraz przyjrzymy się tym najbardziej zadziwiającym z nich. Rozdział drugi. Kiedy rozmowa schodzi na temat Trójkąta Bermudzkiego, pierwsza myśl, która przychodzi wielu osobom do głowy, to istnienie niewyjaśnionych sił, które mogą zakłócać prawa fizyki. Niektórzy badacze i entuzjaści wysuwają hipotezy o niezwykłych anomaliach przyrodniczych, takich jak potężne anomalie magnetyczne, które mogą zakłócać nawigację. Inni uważają, że winne są gigantyczne podwodne erupcje metanu, które mogą wpływać na wyporność statków, a nawet na statki powietrzne. Te hipotezy, choć ustępują pod względem romantyzmu opowieściom o inwazjach obcych, tworzą logiczną podstawę do prób wyjaśnienia tego, co się wydarzyło. Zadziwiające jest jednak to, że mimo pozornej prostoty tych wyjaśnień, wciąż nie ma wśród naukowców jednomyślności. I tak jak rozwiązanie jednego fenomenu często rodzi setki nowych pytań, tak i w naszym przypadku niektórzy badacze poddają w wątpliwość samą możliwość wystąpienia zjawisk na taką skalę. Niemniej jednak to wcale nie jest koniec różnorodnych teorii. To, co czeka nas dalej, jeszcze bardziej poszerzy horyzont naszego wyobrażenia o możliwych oddziaływaniach na Trójkąt Bermudzki. Czego jeszcze możemy nie wiedzieć? I które hipotezy pozwalają nam naiwnie fantazjować o powiązaniach z cywilizacjami kosmicznymi? Rozdział trzeci. Z każdym krokiem w głąb zagadek Trójkąta Bermudzkiego nasze wyobrażenia stają się coraz bardziej mistyczne i niewytłumaczalne. Jedną z najbardziej ekscentrycznych hipotez jest ta, która łączy to zjawisko z cywilizacjami pozaziemskimi. Zwolennicy tej teorii sugerują, że trójkąt może być portalem, przez który obcy obserwują naszą planetę, a nawet porywają ziemskie technologie i organizmy do własnych eksperymentów. Wydaje się to niewiarygodne, ale niektóre relacje świadków oraz tajemnicze odczyty radarów przez dziesięciolecia podsycają takie rozważania. Istnieją nawet opowieści o jasnych, niezwykłych obiektach pojawiających się na niebie oraz o nagłych awariach elektroniki, co budzi podejrzenia o zaangażowanie potężnych istot pozaziemskich.
Chociaż nauka nie potwierdza takich scenariuszy, tajemnicze aspekty wciąż nie dają spokoju entuzjastom pragnącym rozwikłać zagadkę. Ale czy mamy wystarczające podstawy, by sądzić, że obcy odgrywają tu jakąś rolę? I jak wyjaśnić zbieżność czasu i miejsca tych dziwnych zdarzeń z naturalnymi anomaliami na Ziemi? Odpowiedzi na te pytania mogą być równie trudne do zdobycia, jak same znikające statki i samoloty. Jednak nie tylko teoria o obcych skłania do refleksji. Przed nami jeszcze bardziej praktyczne wyjaśnienia związane z tajemniczymi zjawiskami przyrodniczymi, które mogą rzucić światło na to, co dzieje się w samym sercu trójkąta. Znacznik czwarty. Kiedy próbujemy znaleźć wyjaśnienie zjawisk zachodzących w Trójkącie Bermudzkim, nasza uwaga wielokrotnie kieruje się ku naturze, niezwykłej i nieprzewidywalnej. Geofizyczne anomalie w tym rejonie w tajemniczy sposób splatają się ze sobą, tworząc złożony wzór zjawisk przyrodniczych. Wyobraźcie sobie potężne burze rodzące się na Atlantyku, które nie tylko zagrażają bezpieczeństwu statków, ale także wywołują potężne tsunami i wiry wodne. Te siły natury mogą nagle i bez ostrzeżenia zachwiać stabilnością statku lub samolotu, czyniąc je ofiarami surowej przyrody. Oprócz tego prądy oceaniczne, takie jak Golfsztrom, wywołują niezwykle silne pulsacje magnetyczne, które zakłócają działanie przyrządów nawigacyjnych i utrudniają sterowanie pojazdami. To niewidzialne środowisko fal i prądów jednocześnie fascynuje i przeraża. Jednak wszystko to może jedynie częściowo odpowiedzieć na pytanie o tajemnicze zaginięcia. Hipotezy dotyczące dwukierunkowych pól magnetycznych lub nagłych wyładowań energii, które mogłyby pozbawiać urządzenia zasilania, jedynie podsycają apetyt na dalsze badania. Czasami obserwuje się dziwne zjawiska hydrometeorologiczne zwane niebieskimi dziurami. To strefy obniżonego ciśnienia, które mogą wciągać znajdujące się w pobliżu obiekty. Jednak prawdziwa zagadka polega na tym, czy anomalie przyrodnicze wystarczą, by w pełni wyjaśnić fenomen trójkąta. W końcu w naszym polu widzenia nagle pojawiają się inne tajemnicze aspekty, które wydają się być wynikiem ludzkiej ingerencji. Z czasem powstaje wrażenie, że być może stoimy u progu czegoś jeszcze bardziej zadziwiającego, ukrytego przed wzrokiem ciekawskich. Rozdział piąty. Na horyzoncie zagadek Trójkąta Bermudzkiego niespodziewanie pojawia się cień operacji wojskowych. Wyobraźcie sobie, seria niewyjaśnionych zaginięć mogła być dziełem człowieka wykorzystującego tajne technologie. Wielu wierzy, że woda i powietrze w tym rejonie mogły stać się poligonem do tajnych wojskowych eksperymentów. Hipotezy wahają się od użycia najnowszych technologii maskowania po testy urządzeń ultradźwiękowych i magnetycznych. Tajne opracowania mogły wchodzić w interakcję z otoczeniem, tworząc iluzję, jakby same żywioły brały udział w grze. Ale co jeśli niektóre z tych eksperymentów wymknęły się spod kontroli, wywołując niszczycielskie siły, których nawet ich twórcy się nie spodziewali? Kto wie, ile tajnych operacji mogło zniknąć razem ze swoimi rezultatami wraz z tymi statkami i samolotami?
Czasami w powietrzu unosi się tajemniczy szum. To mogą być echa odległych testów, których nikt nie odważy się publicznie przyznać. Tajemnicze relacje ocalałych i przypadkowe przechwyty radiowe mogą jedynie wzmocnić podejrzenia. Pytania krążące wokół tych świadectw jedynie sugerują skalę możliwych eksperymentów. Jednak ledwo udaje nam się zbliżyć do zrozumienia możliwych ludzkich ingerencji, a już wyraźnie pojawia się potrzeba jeszcze głębszego odkrycia tej tajemnicy. Bo jeśli takie eksperymenty rzeczywiście miały miejsce, to gdzie są te dokumenty i świadectwa, które mogłyby uchylić rąbka tajemnicy? Wszystko to nasuwa myśli o utajnionych archiwach. Wyruszymy dalej tam, gdzie informacje mogą być ukryte pod klauzulą tajne. Rozdział szósty. Za bezkresnymi oceanicznymi przestrzeniami, gdzie panują tajemnice Trójkąta Bermudzkiego, pogłoski o istnieniu utajnionych rządowych dokumentów wprowadzają nowy wymiar do już i tak tajemniczej historii. Wyobraźcie sobie, że w archiwach ukrytych przed opinią publiczną przechowywane są informacje, które mogłyby rzucić światło na prawdziwe pochodzenie zaginięć statków i samolotów. Te dokumenty, jak twierdzą niektóre teorie, mogłyby ujawnić prawdę o tym, jakie eksperymenty i wydarzenia miały miejsce w tym regionie. Niektórzy zwolennicy teorii spiskowych uważają, że kilka krajów, w tym światowe mocarstwa, może posiadać dane, które zmieniłyby nasze postrzeganie Trójkąta Bermudzkiego. Być może zawierają one informacje o niezwykłych zjawiskach przyrodniczych lub testach nowych technologii, które potencjalnie mogą stanowić źródło zagrożenia. Jak można się dowiedzieć, czy te pliki zostały wykorzystane do ukrycia podejrzanych faktów, a nie w celu zapewnienia bezpieczeństwa publicznego? Jednak poza otaczającą te dane zasłoną tajemnicy pojawia się nadzieja, że przyszłość przyniesie możliwość ujawnienia tych informacji, otwierając nowe perspektywy dla obecnych i przyszłych badań. Jakie sekrety wciąż pozostają w cieniu Trójkąta Bermudzkiego? Wystarczy tylko zagłębić się w jego mity i folklor, a droga do zrozumienia może stać się nieco jaśniejsza. Czy jesteśmy gotowi dotknąć tych legend, które oplatają całą historię zagadek Trójkąta? Rozdział siódmy. Tajemnice Trójkąta Bermudzkiego od dawna są nieodłączną częścią folkloru, opisywane jako jeden z najbardziej zagadkowych obszarów oceanu. Miejscowi mieszkańcy i doświadczeni marynarze często opowiadają historie o statkach widmach, które nigdy nie zaznały spokoju. Wierzą, że zagubione dusze marynarzy wciąż przemierzają te wody, szukając wyjścia z nieskończonego wodnego labiryntu. Istnieje też wiele opowieści o wodnych duchach, które rzekomo zwabiają statki w niebezpieczne prądy lub nagłe sztormy. Mówi się, że ich śpiewowi nie można się oprzeć, a ci, którzy go usłyszą, są skazani na wieczne zniknięcie w głębinach. Legendy łączą nawet przedpotopowe cywilizacje z tymi wodami, twierdząc, że pod taflą wody ukryte są ruiny starożytnych miast, pełnych tajemnic i artefaktów. Nie można też zapominać o dawnych zapiskach żeglarzy i rybaków, których straszono tajemniczymi dźwiękami i jasnymi światłami, nagle pojawiającymi się na horyzoncie. Wszystkie te mity i legendy tworzą imponujący obraz, w którym granica między rzeczywistością a fikcją wydaje się być niepewna, skłaniając nas do refleksji. Czy to możliwe, że u podstaw tych opowieści leżą prawdziwe wydarzenia? Wydaje się, że każde tajemnicze zdarzenie tylko wzmacnia mistyczny urok Trójkąta.
To uczucie popycha nas do dalszych badań, podczas gdy przed nami czeka współczesne spojrzenie na starożytną tajemnicę, które może przynieść długo oczekiwane zrozumienie. Rozdział ósmy. Odstępując od mistycznych historii i legend, zbliżamy się do współczesnego naukowego podejścia, które czasami może być równie fascynujące. Od początku dwudziestego pierwszego wieku Trójkąt Bermudzki nie pozostał bez uwagi współczesnych naukowców i inżynierów, którzy pragną rzucić światło na jego tajemnice przy użyciu najnowocześniejszych technologii. Międzynarodowe ekspedycje wyposażone w najnowocześniejsze podwodne urządzenia dokonują zanurzeń w najciemniejsze głębiny trójkąta, aby zebrać dane o morskim krajobrazie i jego cechach, które mogłyby wyjaśnić tajemnicze zjawiska. Naukowcy z różnych dziedzin, od oceanografii po geofizykę, nieustannie badają anomalne pola magnetyczne, które, jak się przypuszcza, mogą wpływać na nawigację oraz przyrządy statków i samolotów. Dodatkowo nowoczesne stacje meteorologiczne monitorują zmiany warunków pogodowych, wykrywając wzorce, które wcześniej mogły pozostać niezauważone. Wykorzystując satelity i inne nowoczesne środki monitoringu, specjaliści szczegółowo badają prądy oceaniczne oraz ich wzajemne oddziaływania, znajdując korelacje z zaginięciami. Ale jak blisko jesteśmy ostatecznej odpowiedzi na pytanie, jaką tajemnicę skrywa to zagadkowe miejsce? Współczesne badania otwierają przed nami nowe horyzonty, dając nadzieję, że pewnego dnia uda nam się rozwikłać to, co dotąd pozostaje nierozwiązane. Jednak pomimo osiągnięć naukowych pozostaje poczucie, że stoimy dopiero na początku długiej drogi do zrozumienia tego niezwykłego fenomenu. Podążając tą ścieżką, spotykamy tych, którzy przeżyli spotkania z tajemnicą, świadków, którzy dzielą się z nami swoimi osobistymi historiami o Trójkącie Bermudzkim. Rozdział dziewiąty. Historie ludzi, którzy osobiście zetknęli się z tajemnicą Trójkąta Bermudzkiego, często wydają się niewiarygodne, ale pozbawione typowych doświadczeń lotniczych lub morskich. Jednym z takich przypadków jest opowieść o Johnie Readerze, pilocie małego samolotu, który napotkał nieprzewidywalne zjawisko pogodowe bezpośrednio nad Trójkątem. Nagle jego przyrządy zaczęły zachowywać się dziwnie, kompas stał się bezużyteczny, a systemy żyroskopowe, jak się wydawało, całkowicie utraciły zdolność orientacji. John poczuł, jak jego samolot wleciał w nieznaną strefę turbulencji. Na szczęście udało mu się wydostać z tego skupiska chaosu i bezpiecznie wylądować, ale jego relacja stała się kolejnym przerażającym punktem na mapie zagadek Trójkąta. Nie mniej fascynująca jest historia załogi kutra rybackiego, która, jak twierdzą, została poparzona przez świecące kule, które nagle wynurzyły się z wody. Miejscowi mieszkańcy mówili, że mogli widzieć migoczące światła, ale najbardziej uderzające jest zniknięcie portu w sygnałach radiowych. Zeznania członków załogi nie mogą stanowić naukowego dowodu, ale uchylają zasłonę nieznanego. Te opowieści w dziwny sposób łączą się z legendami i nowymi odkryciami naukowymi, pokazując, że wiele zagadek Trójkąta Bermudzkiego wciąż pozostaje nierozwiązanych. Takie osobiste historie podkreślają złożony charakter tego fenomenu, skłaniając do jeszcze głębszego zanurzenia się w tajemnicę i poszukiwania odpowiedzi na wszystkie te zagadki. Ale warto zadać sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi spojrzeć w przyszłość i rozważyć to, co może nas czekać, gdy szepty przeszłości i dążenie do wiedzy przenikają nasze postrzeganie? Rozdział dziesiąty.
Dążenie badaczy do rozwiązania zagadek Trójkąta Bermudzkiego staje się coraz bardziej intensywne, bo mimo licznych hipotez i domysłów, wiele tajemnic pozostaje nierozwiązanych. W najbliższych latach możemy być świadkami wdrażania nowych technologii i metod, które pozwolą głębiej zrozumieć to zjawisko. Dzięki zaawansowanym badaniom podwodnym naukowcy mają nadzieję odkryć ukryte anomalie D N A Atlantyku, które mogą wpływać na statki morskie i powietrzne. Przyszłość tego regionu zapowiada się pełna zaskakujących odkryć. Niedawny postęp w dziedzinie sztucznej inteligencji i analizy big data umożliwi dokładniejszą analizę zebranych informacji. Być może pojawią się nowe, dotąd nieznane czynniki wpływające na wydarzenia zachodzące w Trójkącie. Współpraca naukowców pracujących w różnych dziedzinach, takich jak oceanografia, meteorologia i informatyka, może przynieść długo oczekiwane przełomowe zrozumienie. Jednakże z każdym odkryciem pojawiają się nowe pytania. Jakie jeszcze tajemnice skrywa wodna powierzchnia? Jak pokazuje historia, Trójkąt Bermudzki wciąż zachowuje swoją mistyczną atrakcyjność, przywołując wspomnienia o zniknięciach i niezwykłych wydarzeniach, które wydają się wykraczać poza standardowe wyjaśnienia. Z niecierpliwością czekamy na przyszłe odkrycia i być może ostateczne rozwiązanie zagadki, która od wieków pobudza umysły i wyobraźnię. Jedno można powiedzieć z całą pewnością, zagadki Trójkąta Bermudzkiego jeszcze długo pozostaną w centrum zainteresowania zarówno naukowców, jak i zwykłych ludzi.